Pójdziemy na zgromadzenie ludowe w dzień po obejrzeniu sztuki Sofoklesa Antygona. To zobaczymy, że jeden z polityków proponuje nam jakiś porządek, w którym odwołuje się do spraw boskich i nie zamierza w ogóle iść na żadne kompromisy. A drugi z polityków, kręcąc i na rozmaite sposoby sprytnie próbując nas podejść, oszukać, odwołuje się do czysto ludzkiego rozumowania. Czy mamy głosować za jednym, czy za drugim? A może musimy rozumieć, że nie należy ufać żadnemu z nich i podejmować decyzje tylko w konkretnych sprawach konkretne, bo żadna z tych postaw ideowych nie jest sensowna, bo już wiemy z teatru, że obie mogą prowadzić do katastrofy. Nadmiar jednej bądź nadmiar drugiej. Czy wynika z tego ideał kompromisu? Niekoniecznie. Grecy brali się za łby w polityce bardzo chętnie i bardzo często, ale przynajmniej przekazali nam pewien ideał, nie tyle kompromisu, co namysłu, krytycznego namysłu nad tym, co słyszymy.